No wiem, że będzie wielu wspaniałych prelegentów, między innymi profesor Frydrychowski, który też, że tak powiem, bardzo ceni medycynę informacyjną.
Podsumowując.
Ja pokażę wideokontrolę pacjentów po dobrze dobranym leku homeopatycznym. Taki lek działa na wszystko, na każdą sferę psychiczną, fizyczną i wiele lat, często do końca życia, jest tym lekiem właśnie dla pacjenta, którym pomaga zawsze. I pokażę tę wideokontrolę, żeby pokazać Państwu, jak zmienia się właśnie ta energia, wibracja, myślenie pacjenta na lepsze po dobrze dobranym leku. Jakie jest przesunięcie, bo to tak naprawdę tylko o to chodzi. Zawsze musi nastąpić zmiana w tej psychice, inne widzenie świata, siebie, bardziej spójne, bardziej harmonijne, pełne miłości. Inaczej niczego nie wyleczymy, inaczej ten lek nie jest dobrze dobrany.